Szósty wyraz ciągu arytmetycznego an jest równy 0. Suma 11 wyrazów tego ciągu ma wartość. W tym zadaniu musimy zauważyć pewną prawidłowość. Jeżeli szósty wyraz ciągu arytmetycznego jest równy 0, czyli zapiszmy sobie a6 równy jest 0, to również suma dwóch sąsiednich wyrazów jest równa 0, czyli piątego wyrazu i siódmego wyrazu, one w sumie również dają 0. Skąd to wiemy? Z własności ciągu arytmetycznego. W tablicach maturalnych mamy taki wzór. An, czyli środkowy wyraz, jest równy an minus 1 dodać an plus 1 przez 2. Oznacza to, że wyrazy równo oddalone od tego środkowego wyrazu, podzielone przez 2, wynoszą tyle samo, ile ten środkowy wyraz. Czyli analogicznie suma czwartego wyrazu i ósmego również będzie równa 0. Podobnie, jeżeli dodamy a3 i a9, też to będzie równe 0. I zobacz, tak możemy dochodzić aż do a2 i a10 i na końcu mamy a1 i a11. Ich suma również będzie równa 0. Tak więc suma tych 11 wyrazów ciągu ilu wynosi? Oczywiście również 0. Ale by to było bardzo ciężkie do policzenia, gdybyś nie znał tej własności. Dlatego pamiętaj proszę o niej.